Dzisiaj oczyścimy sobie prowadnicę i tu prowadzenie od klocków hamulcowych w przednim układzie hamulcowym Forda C-Maxa.
Rozpoczynamy oczywiście od odkręcenia koła. Na początek musimy poluzować śrubę, podnieść samochód i odkręcić koło. Pamiętajcie o bezpieczeństwie, wasze koło powinno wylądować pod samochodem dla zabezpieczenia dodatkowego. Następnie odkręcamy sobie, odsłaniamy, odczepiamy zaślepki z tyłu prowadniczek. Są one zupełnie z drugiej strony waszych klocków, za tarczą. Są tam dwie zaślepki osłaniające prowadniczki. Następnie odkręcamy jedną i drugą prowadnicę, czyli u góry i na dole. Tutaj przyda Wam się klucz imbusowy o odpowiedniej wielkości, także więcej specjalnie narzędzi tu też nie musicie jakichś specjalistycznych używać, jakiś śrubokręt, metalowa szczotka do czyszczenia metalu, jakiś pilnik i właśnie klucz imbusowy. Jak widzicie, odkręcamy naszą prowadnicę, aż ona wysunie się poza tą gumkę oszczelniającą. Co ważne, nie wyciągamy jej zupełnie do samego końca. To samo robimy z drugą.
Wyciągamy prowadniczko śrubki, które tutaj właśnie są odpowiedzialne za pracę naszego całego układu, ale nie wyciągamy ich całkowicie, aby tu po pierwsze cały układ tych gumek w środku się nie zanieczyścił, nie zabrudził i też abyśmy nie pomylili kolejności naszych prowadniczek, co też jest istotne. Ściągamy całość naszego układu. Powinien po kilku ruchach zejść. Całość układu dobrze jest podwiesić na jakimś haczyku, tak aby tu nic złego się nie stało z naszymi przewodami elastycznymi. Jak widać, jeden klocek tu został w układzie jarzma, drugi tu w kalibrze, ponieważ ten drugi jest z takimi sprężynami, które, zobaczcie, one tutaj siedzą w środku naszego cylinderka. Także je sobie wyciągamy, oczywiście pamiętając, jak to było założone, abyśmy nic tutaj nie pomylili. No i co tu jest ważne, oczyszczamy tu, zobaczcie, nawet jakieś kawałki rdzy. Tarcza moja już też wymaga wymiany, także wkrótce pewnie będzie jakaś wymiana tarczy. Śledźcie moje odcinki, ale co istotne, oczyszczamy sobie, zobaczcie, ile tutaj zanieczyszczeń jakichś się nazbierało. Także to wszystko należy sobie oczyścić. Przede wszystkim nie smarujemy tego układu żadnymi smarowidłami, smarami, aby to jakoś pracowało na poślizgu. Tutaj po prostu oczyszczamy wszystko do gołej blachy, montujemy ponownie, oczyszczamy nasze prowadniczki, tak aby były też do gołej blachy wyczyszczone, ładnie, czysto wszystko pracowało. Ja wcześniej na moich odcinkach pokazywałem, że przesmarowywałem te nasze prowadniczki. Zobaczcie, tu wyciągnę sobie ją.
Nic złego tu się nie działo, nie jest tu jakieś większe zabrudzenie spowodowane tym smarowaniem, więc myślę, że tutaj złego się nic nie powinno dziać, ale nie jest to zalecane, więc tego typu układów prowadniczek, które są w ten sposób montowane, że one podczas pracy wychodzą na zewnątrz i są tutaj odsłonięte i ta część mocno jest narażona na jakieś zabrudzenia, co też jest ważne, aby tu właśnie też nie smarować tego, ponieważ najzwyczajniej każde smarowidło powoduje większe przyciąganie jakiegoś brudu, który się później osadza i blokuje nasz cały układ. Także oczyszczamy sobie to wszystko, montujemy ponownie i nasz układ będzie jak nowy. Zabieramy się do pracy. A jeśli wasze hamulce powodują piszczenie podczas hamowania, to zobaczcie w zakładce wideo albo wpiszcie, dlaczego hamulce piszczą. Fajna telewizja. Wyświetli wam się odcinek właśnie odnośnie tej kwestii, w jaki sposób tutaj zniwelować te piszczenie hamulcy, aby one najzwyczajniej równomiernie brały, bo chodzi o te piszczenie, że one drgają, jest tu częstotliwość tak duża, że słyszymy ciągły pisk, ale więcej o tym właśnie w odcinku odnośnie piszczących hamulcy. Zajrzyjcie sobie do zakładeczki wideo.
No i montujemy wszystko ponownie na swoje miejsce, czyli najzwyczajniej w odwrotnej kolejności niż to rozmontowaliśmy. Pamiętajcie, żeby wszystkie elementy, które odkręcicie, wyciągniecie, kłaść sobie w jakieś jedno miejsce, abyście nie zapomnieli niczego zamontować, jakieś śrubki nie dokręcicie, właśnie te zaślepki lub też ta sprężynka. Co ważne, jeśli wyciągniecie swoją prowadniczkę, to róbcie to po kolei, aby raz wyczyścić jedną, jak już ją wyczyścicie, zamontować i następnie drugą. Z tego względu, że najczęściej one już są dopasowane do tych gum uszczelniających, które są w środku waszego układu hamulcowego i jeśli pomylicie je odwrotnie, to jedna może być trochę za luźna, a druga może chodzić zbyt ciasno. Sprawdźcie po wyczyszczeniu waszej prowadnicy, tak jak widzieliście, ja trochę papierem ściernym to zrobiłem, delikatnym, wodnym najlepiej, żeby nie uszkodzić oczywiście waszej powierzchni od prowadniczek. Tak sprawdźcie, czy wszystko tam swobodnie chodzi, czy nigdzie się wasza prowadnica nie zacina, nic się złego nie dzieje. No i całość układu jarzma montujecie z powrotem na swoje miejsce. Tu akurat w tym przypadku ja zakładałem klocki hamulcowe te same, ponieważ czyszczenie takie robię najczęściej przy wymianie kół z letnich na zimowe. Dodatkowo właśnie ten cały układ hamulcowy sobie sprawdzam i w ten sposób go regeneruję. Powoduje to, że on zawsze będzie Wam dobrze pracował, nic się nie będzie tutaj zacinało, a jak widzieliście, zawsze po jakiejś zimie tego brudu może się tam rdzy nazbierać. Także montujecie tu wszystko bez właśnie wyciskania cylindra, ze względu na to, że klocki montowałem te same. Jeśli byście robili to z wymianą klocków hamulcowych, to zobaczcie mój odcinek, w którym pokazuję, w jaki sposób zamontować nowe klocki hamulcowe. Tam też musicie wyciskać właśnie cylinder przy pomocy odpowiednich narzędzi lub też jeśli uda Wam się jakimś sposobem kluczem Francuzem lub też jakimś trzonkiem można to odepchnąć sobie siłowo i też się może to udać skutecznie bez dodatkowych narzędzi. Pamiętajcie o sprężynce trzymającej klocki. Na koniec można to docisnąć, dobić, tak żeby nic tutaj nie było luźne. Sprawdźcie, czy tarcza się dobrze obraca. No i oczywiście montujecie na sam koniec wasze koło ponownie, dokręcając wszystkie śruby na swoje miejsce. A na sam koniec, co też istotne, pamiętajcie, aby wszystkie śruby sprawdzić, czy są prawidłowo dociągnięte. To samo oczywiście analogicznie wykonujecie po drugiej stronie, czyli z lewej strony waszego samochodu. Identycznie to wygląda, nie ma tu żadnej różnicy odnośnie właśnie tego układu hamulcowego. Także dajcie znać, czy wykonujecie taką naprawę samodzielnie. Warto to zrobić przede wszystkim samemu, nie tylko żeby mieć satysfakcję, że zrobiliście to samodzielnie, ale także najczęściej wykonacie to lepiej niż nie jeden zakład mechaniczny, ponieważ poświęcicie temu dużo uwagi i zrobicie to bardzo dokładnie. Także warto zrobić taką naprawę sobie samemu. Zobaczcie też inne odcinki, tu Wam się wyświetlają w rogach ekranu. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!